Cześć, tu Miłosz. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić wyjątkowe auto, jakim jest B M W E sześćdziesiąt siedem, czyli przedłużona i pancerna wersja B M W E sześćdziesiąt sześć. Auto jest moim prywatnym samochodem, użytkuję od dwóch lat. Zakupiłem go w Berlinie w ambasadzie czeskiej. Jest pojazdem bezwypadkowym, do końca w Niemczech serwisowany w serwisie B M W. Ja go serwisowałem u specjalistów też od B M W. Jest to wersja siedemset pięćdziesiąt I L, cztery przecinek osiem litra long, w najwyższej wersji wyposażenia. Ciężko opowiedzieć, co to auto ma, ale ma wszystko. Począwszy od radarów, noktowizji, przełom dwa tysiące szóstego siódmego roku, jednakże doposażone maksymalnie. Fotele ustawione elektrycznie, komfortowe, z łamanymi plecami. Kierownica podgrzewana, z manetkami do zmiany biegów. Tu i tutaj. Duża nawigacja. Fotele grzane, wentylowane. Szyberdach. Tylne fotele również z pełną regulacją. Rolety tylnych szyb składane elektrycznie, jak i również roleta tylnej szyby. Klimatyzacja czterostrefowa dla każdego pasażera. Tylne fotele również klimatyzowane i ogrzewane. Bagażnik otwierany z pilota. Szyby pancerne, podwójne. Do auta posiadam pełną dokumentację. Auto kupiłem od pierwszego właściciela, jestem też pierwszym właścicielem w kraju.
Odpalanie bezkluczykowe. Do auta posiadam dwa kluczyki, plus dodatkowy pilot do zdalnego sterowania ogrzewaniem webastem. A tak prezentuje się pod maską. Auto pracuje jak zegarek. Serdecznie polecam tego klasyka. Hej!